Czwartek, szesnastego maja, to są artyści rynków, Jacek Brzeski, Polsat News, I Love Trading, a gośćmi pierwszej części programu są Maciej Leściorz i Łukasz Wardyn z C M C Markets.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czasy niespokojne, mamy starcie handlowe amerykańsko-chińskie. Za chwilę będziemy o tym mówić. Będziemy także mówić o starciu politycznym amerykańsko-irańskim. To może potrzebne są jakieś bezpieczne przystanie inwestorom.
Zazwyczaj w takich momentach no, takiego, takiej niepewności na rynku te bezpieczne przystanie są poszukiwane. Naturalnym, naturalnym bezpiecznym przystaniem, taką uznawaną przez większość inwestorów, jest złoto. No i ono faktycznie rosło przez większość maja. Dzisiaj nieco się rynek cofnął, ale to też potwierdza, że tak naprawdę kapitał jeszcze nie ucieka w pełni do tych bezpiecznych przystani. Część kapitału owszem, już tych bezpiecznych przystani poszukuje. Bariera tysiąc trzysta dolarów za uncję, do której złoto doszło, nie została płynnie pokonana i to potwierdza fakt, że jeszcze nie ma takiej pełni poszukiwań bezpiecznych przystani, dlatego że w sytuacji, kiedy bezpieczne przystanie biorą górę, takie kwestie jak poziomy oporu w zasadzie nie grają roli. Rynek chce po prostu ulokować swój kapitał w bezpiecznym miejscu i przeczekać te burzliwe czasy. Tak.
Cena, cena złota dziś się jednak trochę cofnęła. Co z takimi walutami, które są uznawane często za szansę dla inwestorów, tych bardziej nerwowych? Co w, z azjatyckim, japońskim jenem i z europejskim, szwajcarskim frankiem?
No widać, że te waluty też w ostatnim czasie zyskiwały i to właśnie na fali ucieczki części kapitału. To nie jest tak, że e, mamy w pełni odwrót. A jeszcze wracając do, zwrota, do złota, bo tutaj chciałem jeszcze ten wątek e, nieco pociągnąć. E, z czego się w ogóle brał ten wzmożony popyt w ostatnim czasie? No, obserwujemy przede wszystkim popyt ze strony chińskiej, bo faktycznie wojny handlowe nie działają tylko na rynki europejskie, na Wall Street, ale na juana chińskiego. Bardzo mocno juan się osłabił i to właśnie Chińczycy w tym momencie wykupują złoto, również to fizyczne, także z tej strony jest popyt. Również banki centralne też wzmożony popyt wykazują na złoto. I to, to, to powodowało, że tutaj te czynniki, że złoto dość mocno zyskiwało, dziś się cofnęło.
Jeszcze kilka słów o tych walutach właśnie. Nasi frankowicze mają się bać drożejącego franka szwajcarskiego?
Na pewno względem złotego tutaj jeszcze kilka innych czynników dochodzi, bo jest odwrót od walut rynków wschodzących i to powoduje, że ten frank jest dość drogi. I był taki moment, że wydawało się, że frank będzie się utrzymywał poniżej bariery trzy osiemdziesiąt, no w tym momencie jednak wracamy na te poziomy obserwowane no, ponad rok temu.
O złotym w kontekście dolara amerykańskiego to jeszcze za chwilę będziemy mówić. Teraz zostańmy na innych rynkach, rynkach surowców, towarów. Tutaj w maju raczej odwrót.
No, dość mocne, dość mocne spadki i to właściwie na większości surowców rynków towarowych, no poza, poza ropą, poza ropą naftową. E, aczkolwiek e, jeżeli na przykład spojrzymy na ten indeks C R B, czyli on, on pokazuje taki koszyk surowcowy, no to widać, że, że ta wyprzedaż powiedzmy miała podobne tempo jak wyprzedaż na rynkach akcji. Już wcześniej na rynkach, na rynkach surowców było trochę słabiej, ale później ta dynamika była podobna. I tu, co ciekawe, główny powód to jest, to są właśnie te wojny handlowe, czyli inwestorzy obawiają się, że w przypadku podniesienia, podniesienia ceł w Chinach przy imporcie niektórych surowców po prostu ten popyt będzie znacznie mniejszy, w związku z tym będzie mniejsza, mniejsza presja, presja na ceny. I to taki jest, taki jest przede wszystkim powód spadku, spadku cen surowców. Ale myślę, że na co można zwrócić uwagę, co inwestorów czy spekulantów interesuje, to że te rynki generalnie w tym roku no, są bardzo zmienne, bo pierwsza część, pierwszy kwartał do połowy kwietnia to były mocne wzrosty i to na dość dużej zmienności, a później, a później spadki. Więc ciekawe rynki pod względem spekulacyjnym. Widać to też. I C A P, czyli jeden z takich największych instytucjonalnych brokerów, który pokrywa swoim zasięgiem swojej działalności różne rynki, wykazał, że tak naprawdę rynki surowcowe uratowały wynik z pierwszego kwartału, bo tam były bardzo duże wzrosty, gdzie na innych, na innych rynkach, które obsługują, były spadki.
To teraz o wojnach. Zacznijmy od tej wojny militarnej, gorącej, chociaż jeszcze jej nie ma. No i miejmy nadzieję, że nie będzie. No ale tak wygląda, jakby Donald Trump do wojny z Iranem się szykował, zwłaszcza w momencie, kiedy Iran wznowiłby swoje eksperymenty nuklearne.
No to jest pretekst rzeczywiście do wszczęcia takich działań już militarnych. No zbiegło to się oczywiście w czasie wszystko z zakończeniem, czy powrotem z, do tych ograniczeń eksportu irańskiej ropy. No i widać już w tym momencie takie ruchy i mobilizacje z dwóch stron. Stany Zjednoczone wysyłają lotniskowce w rejon Zatoki Perskiej. Jest mobilizacja również w powietrzu, czyli bombowce stoją już w pogotowiu, również myśliwce. Ze strony irańskiej również pojawia się mobilizacja w postaci tutaj ruchów bardziej partyzanckich. No i to wygląda nieco tak, jak mieliśmy sytuację w Iraku. No to też w ten sposób się kilkanaście lat temu, ale w ten sposób właśnie to się zaczynało.
Kilkanaście lat temu. Tylko to całe polityczno-militarne przedsięwzięcie amerykańskie w Iraku raczej odbiło się czkawką Stanom Zjednoczonym.
No dlatego wydaje się, że tutaj y, powinni mieć to w pamięci, no ale y, jest zawsze tutaj wokół wojny jest grupa interesów, także Donald Trump, biznesmen, też zapewne w jakiś sposób sobie to kalkuluje. Zresztą co siedzi w głowie Donalda Trumpa, to, to nie wiadomo, bo różne tutaj historie w ostatnim czasie się z jego osobą pojawiały. Natomiast na pewno tutaj pod kątem interesów nawet patrząc, dla Stanów Zjednoczonych, jednak Stany Zjednoczone są już największym producentem ropy naftowej. W momencie, kiedy się pojawiają obawy o eskalację konfliktu zbrojnego i dalszych ograniczeń tutaj eksportu ropy naftowej, no to ta cena będzie szła w górę, więc to jest w interesie Stanów Zjednoczonych, tak patrząc, co się komu opłaca. Także tutaj ta cena ropy może iść w górę, pomimo tego, że zarówno podaż ze strony Stanów Zjednoczonych cały czas na wysokim poziomie, no i w, w ostatnim czasie kwestie chińskie też zaważyły na tym, że pojawiły się obawy o popyt w najbliższym czasie na ropę.
Stanom, Stanom Zjednoczonym wojna z Iranem może się opłacać, tak to przed chwilą usłyszeliśmy. Czy dobrze robi prezydent Donald Trump, zajmując takie twarde stanowisko negocjacyjne w rozmowach z Chinami, w rozmowach handlowych? I czy, tutaj cytuję Wyspiańskiego z Wesela, Chińczyki trzymają się mocno, czy mają naprawdę duży problem?
No, z punktu widzenia Polski na pewno mamy się czego bać. Z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych w krótkim terminie pewnie, pewnie to jest dobre, dobre posunięcie Stanów Zjednoczonych. A myślę, że Chińczycy mają, mają się czego bać. Stany Zjednoczone przestraszyły się tak dużej ekspansji chińskiej, przestraszyły się tego, że gospodarka chińska powoli zmienia swój charakter, czyli albo dąży do tego, żeby stała się gospodarką opartą na nowych technologiach, na, na innowacjach. I tego się Stany Zjednoczone przestraszyły. Do tego dochodzą kwestie jednak własności intelektualnej, kopiowania, kopiowania różnych rozwiązań. Ale czy, no, co tak naprawdę mogą przedsięwziąć właśnie Co, co może zrobić rząd chiński? No nie, nie za wiele, mówiąc szczerze, bo no z jednej strony mówi się o tym, że przecież jest kredytodawcą tak mocnym Stanów Zjednoczonych. W, w portfelu chińskiego rządu jest wiele, jest duża część rynku długu amerykańskiego i gdzieś były, gdzieś były takie opinie, że mogą zacząć wyprzedawać. No ale wyprzedaż przecież spowoduje spadek cen tych obligacji, co de facto uderzy w portfel, który, który posiadają Chińczycy, więc no, tutaj ograniczone są możliwości. Można podnosić, można podnosić cła, ale jak widać w tym momencie to w ograniczonym stopniu. Mówi się o tym, że można też spróbować w inny sposób wprowadzać różne bariery pozacelne i w ten sposób ograniczać tutaj wpływ, wpływ Stanów Zjednoczonych. No ale tak naprawdę to spowoduje, że ta gospodarka chińska będzie, będzie mniej, będzie mniej konkurencyjna, a celem chińskiej gospodarki, ten przeskok właśnie z tej tradycyjnej gospodarki do nowoczesnych technologii miała być technologia właśnie pięć G i tutaj przez to wmanewrowanie w związku z firmą Huawei udało się Amerykanom wprowadzić ten wątek. No i na razie w krótkim terminie, gdy globalna gospodarka ma się dobrze, to wygląda na to, że Chińczycy no mniej mogą jednak.
Zostajemy przy tematyce amerykańskiej, ale dokładnie przy tematyce amerykańskiego dolara, raczej mocnego ostatnio, no i w związku z tym siły złotego na tym tle.
Tak, no indeks dolara jest w tym momencie blisko tych majowych szczytów, no i całkiem blisko szczytów tegorocznych z przełomu w zasadzie grudnia i stycznia. A taka sytuacja, kiedy dolar się dość szybko umacnia, no nie jest sprzyjająca dla walut rynków wschodzących. Tutaj można by w zasadzie to nieco powiązać z tym, o czym mówiliśmy na początku, z tymi bezpiecznymi przystaniami. No tutaj jednak w momencie umacniania się dolara inwestorzy raczej trzymają się z dala od tych uznawanych za nieco bardziej ryzykowne walut rynków wschodzących. No i tutaj no to widać na złoto choćby nawet dzisiejsze notowania i generalnie z tego tygodnia w odniesieniu do euro, gdzie też pomimo nawet jeżeli się pojawia delikatna siła euro, no to złoty wcale na tym jakoś znacząco nie zyskuje. Widać, że w dalszym ciągu ten kapitał tutaj nie napływa. Ta walka o poziom cztery trzydzieści w zasadzie trwa. O franku już sobie dzisiaj powiedzieliśmy, no ale też jeszcze miesiąc temu się kredytobiorcy frankowi cieszyli, że frank jest poniżej trzy osiemdziesiąt w tym momencie.
Wracamy do wysokich poziomów. No także no tutaj ta sytuacja z pewnością w dużej mierze będzie zależna od głównej pary walutowej, od euro-dolara. No i w tym kontekście na pewno warto obserwować to, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, jakie są dane publikowane, jakie będą oczekiwania wobec dalszej polityki Fedu, który ostatnio nieco złagodził swoją retorykę.
Na koniec pierwszej części wracamy do tematu, który właściwie zszedł z pierwszych stron gazet w ostatnich tygodniach, Brexit. No ale ten Brexit nad Wielką Brytanią wisi, chociaż właściwie teraz Brytyjczycy się przygotowują, tak jak wszyscy inni członkowie Unii Europejskiej, do wyborów parlamentarnych i być może będziemy mieli naszego Brytyjczyka w Parlamencie Europejskim, czyli byłego ministra finansów Jacka Rostowskiego,
A sytuacja z Brexitem mimo wszystko jest ciekawa, ale niewiele się tam zmienia. To jest cały czas tak naprawdę brutalna walka polityczna, czy pomiędzy partią konserwatywną, czy partią pracy, czy wewnątrz partii konserwatywnej. Cyniczna, cyniczna gra. Sytuacja...
do której włączają się inni. Wspomniany Rostowski reprezentuje partię, która jest euroentuzjastyczna.
Tak, tak. I paradoksalnie akurat wzrost popularności tej, tej partii może pomóc w tym, że, że te dwie strony, czyli największe ugrupowania, dogadają się, ponieważ będą bały się właśnie wzrostu, wzrostu popularności tej partii. To zobaczymy, co się właśnie stanie po wyborach. To, to akurat może być taki czynnik sprzyjający porozumieniu pomiędzy tymi głównymi partiami. No bo na razie, na początku czerwca, prawdopodobnie trzeciego, będzie kolejne głosowanie nad tą umową rozwodową, ale na razie nawet nie są prowadzone jakieś rozmowy, nie ma tych głosowań kierunkowych, więc wygląda na to, że znowu będzie przegrana i analitycy mówią o tym, polityczni analitycy, że może to oznaczać poddanie się do dymisji premier May. Więc no, sytuacja za chwilę, jeżeli chodzi o Brexit, może powrócić. A, a jeżeli chodzi o funta i um, indeksy brytyjskie, rynek długu, no to jednak jeżeli chodzi o funta szczególnie i, i, i obligacje, to analitycy albo mówią o tym, żeby w ogóle zapomnieć o tych, o tych instrumentach, no bo jednak są za bardzo ryzykowne, nie wiadomo, co się wydarzy. Jest część, która mówi o tym, żeby jednak zagrać przeciwko tym instrumentom, ale sytuacja cały czas jest niesprzyjająca dla Brexitu i też są konsekwencje Pozapolityczne. Wiemy o tym, że jest wpływ negatywny już na gospodarkę, ale też na przykład na rynek nieruchomości. Na tych nieruchomościach, o których sprzedawcy nieruchomości lubią mówić, czyli tych bardzo luksusowych, które ponoć nigdy nie spadają. Od czterech lat w centralnym Londynie najdroższe nieruchomości spadają, to już jest kilkanastoprocentowy spadek. A w tym w pierwszym kwartale domy w dobrych lokalizacjach w Londynie poniżej dwóch milionów dolarów to był największy spadek cen od dekady, więc widać, że, że tak naprawdę Brexit, pomimo że go nie ma, bardzo szkodzi.
Kończymy pierwszą część programu. Wystąpili w niej Łukasz Wardyn, Maciej Leściorz, C M C Markets. Dziękuję bardzo. A za chwilę w drugiej części Artystów Rynków Paweł Cymcyk, czyli w takim razie będziemy mówili o maklerach, doradcach i ich licencjach.